Yo, ja jestem Paliwko Palny, a to już drugi filmik z tier list, a dzisiaj robimy tier listę rzadkich postaci z Brawl Stars. Nita. Lubię tą postać, bardzo całkiem lub, no całkiem lubię. Myślę, że wyląduje na serdeczne A. Brock. Nawet mainowałem tą postać, więc możemy ją wziąć na S. Albo nie, za zmienionego skina, no bo kiedyś wyglądał ładniej, to pójdzie na B. A, no dobra, na A. Na A. Poco. Poco jest spoko, daję go na S. Bull. Bull jest trochę no skillem. Więc damy go na B, bo umie być denerwujący. Colt. Colt jest bardzo fajną postacią. Bardzo go lubię, więc dam go na S. El Primo. W tym momencie go mainuję, więc też S. Barley. Barley, myślę, że dam go na B, ponieważ za bardzo nie umiem nim grać, ale nie mówię, że jest zły. Postać samą w sobie lubię. B. A to jest tier lista rzadkich postaci z Brawl Stars. Dajcie lajka, suba, a i dajcie komentarz, co o tym myślicie. Narka.